SOLIDWORKS dostarczył swoim użytkownikom narzędzie super szybkiego otwierania skomplikowanych rysunków 2D. Dzięki otwieraniu rysunków w trybie opisywania szczegółów użytkownik ma do dyspozycji super szybkie narzędzie nie tylko do przeglądania rysunków 2D, ale również do ich modyfikacji. Najnowsza wersja SolidWorksa pozwala edytować notatki, dodawać wymiary, korzystając z narzędzia DimXpert, a także dodawać wyrwania czy szczegóły. Nowością programu jest również dodawanie widoku szczegółów z poziomu narysowanego wcześniej szkicu. Tryb opisywania szczegółów w programie SOLIDWORKS daje nam możliwość przenoszenia elementów, dopasowywania chociażby znaczników do geometrii opisywanej, jak również zmiany relacji szkiców.